To była pierwsza kadencja w historii agencji, która powstała w 2017 roku zaledwie, w związku z czym najważniejszym zadaniem i największym sukcesem, co za tym idzie, tej pierwszej kadencji Rady, było przyczynienie się do stworzenia oferty programowej, pierwszej oferty programowej, pierwszego zaprogramowania sposobu działania agencji, zarówno pod względem zaadresowania środków do odpowiednich grup adresatów, rozdziału tych środków tak, żeby w optymalny sposób te stosunkowo niewielkie fundusze, które na działanie agencji, na umiędzynarodowienie polskiej nauki zostały przeznaczone, żeby je wykorzystać w sposób optymalny.
No na pewno największym <laughs> wyzwaniem była sytuacja covidowa, wtedy, kiedy wszystko nagle zostało zamrożone i trzeba było znów zmodyfikować pewną ofertę po to, żeby jednak realizować zadania, które nakłada na nas ustawa z jednej strony. Z drugiej strony na pewno takim wyzwaniem jest cała ta kwestia związana z Białorusią, czyli te programy pomocowe, które zostały uruchomione w odpowiedzi na bieżącą sytuację społeczno-polityczną.
Mówiąc o sukcesach tej pierwszej kadencji, chciałem zwrócić uwagę na program Polskie Powroty, który jest nieoczywistym elementem działania NAWY, bo on nie polega na wspieraniu mobilności polegającej na wyjeżdżaniu Polaków za granicę, tudzież przyjeżdżaniu zagranicznych studentów czy naukowców do Polski, ale zmierza do tego, żeby ściągnąć do Polski tych, którzy wyjechali albo wiele lat temu i wiele osiągnęli już za granicą i bez stworzenia im szczególnie atrakcyjnych warunków w Polsce z oczywistych powodów są niewielkie szanse, żeby zdecydowali się na powrót. Wydaje mi się, że polskie powroty są pod tym względem naprawdę flagowym, nie waham się tego powiedzieć, pomysłem agencji.
Chciałbym podkreślić dobrą współpracę na linii Rada NAWY, dyrekcja w obecnej jakby kadencji. Na pewno to, co jest tym efektem, produktem tego współdziałania, to też taka ciągła troska o jakość programów, żeby te programy były coraz lepsze, coraz bardziej przystępne, ale też żebyśmy tworzyli pewne warunki takiego transparentnego właśnie kierowania tymi programami, żeby te reguły były jasne i dla środowiska, i dla beneficjentów, i dla potencjalnych kandydatów.
Jednym z wyzwań, które stoi teraz przed agencją, to jest roztoczenie pewnej szczególnej opieki, troski, dostrzeżenie tych, którzy mieszczą się w tych białych plamach, tak żeby to rzeczywiście nie była Agencja nastawiona wyłącznie na obsługę tych, którzy i tak sobie już radzą lepiej, w myśl tej ewangelicznej zasady, że ci, którzy już mają, to jeszcze im będzie dane, a ci, którzy nie mają, to jeszcze im będzie odebrane. To jest efekt działania w sposób spontaniczny, nazwijmy to. Ci, którzy są zaradniejsi, po prostu szybciej reagują i skutecznie o to zabiegają. No więc jakby nakłada to na agencję pewien szczególny obowiązek aktywności i przemyślenia, w jaki sposób spróbować pomóc również tym, którzy samodzielnie nie są w stanie tym wymaganiom sprostać.